Dzień dobry. Dzisiejsze targi edukacyjne to również trwająca 3 dni akcja charytatywna, wykręcona pomoc dla Niny, dziewczynki, która od urodzenia choruje na zespół Pearsona. To rzadka choroba, która odbiera zdrowie i sprawność. W ostatnich latach sytuacja Niny bardzo się pogorszyła, dlatego postanowiliśmy zorganizować akcję także podczas targów edukacyjnych. Bardzo się cieszę, że towarzyszą nam dzisiaj najbliższe osoby dla Niny. Monika Kaczmarek to mama Niny, no i pani Bogumiła, która prosiła, aby ją przedstawić jako ciocia Niny. Zapraszam do tego, aby zapoznać się z historią i dzielną walką Niny.
Dzień dobry, mam na imię Monika i jestem mamą Niny, która zmaga się z bardzo rzadką chorobą, zespołem Pearsona, która nadal pozostaje nieuleczalna. Z każdym kolejnym rokiem Nina coraz bardziej traci sprawność i staje się coraz bardziej zależna od drugiego człowieka. Na początkowym etapie choroby aż tak bardzo nie odbiegała od rówieśników. Była trochę mniejsza, od trzeciego roku życia nosi okulary, miała bardzo złe wyniki badań i zdarzały się jej epizody ostrej hipoglikemii. Poza tym była taka jak inne dzieci, ciekawym świata, radosnym dzieckiem. Gdy 11 lat temu trafiła pod opiekę lekarzy w szpitalu imienia Jonschera w Poznaniu, nikt nie słyszał o tej chorobie. Mieliśmy mnóstwo szczęścia, spotykając lekarzy pasjonatów, którzy nie poddali się, a podjęli opieki nad Niną. Konsultowali się z kilkoma ośrodkami na całym świecie w poszukiwaniu jakichkolwiek informacji na ten temat tej rzadkiej choroby, a tych informacji nie było zbyt wiele, tak jak bardzo niewielu jest pacjentów borykających się z zespołem Pearsona. Ze względu na nieprawidłowe funkcjonowanie szpiku kostnego zalecono nam izolację od dzieci uczęszczających do szkół, przedszkoli i żłobków, by w ten sposób chronić Ninę przed częstymi infekcjami. W wieku 6 i 7 lat Nina miała nauczanie indywidualne w domu. Mimo że zagrożenie było duże, zdecydowaliśmy o tym, by Nina poszła do szkoły, do dzieci. Nie chcieliśmy, by była w zamknięciu, obserwując świat przez okno. Było jej na początku trochę trudno się w pełni odnaleźć po tylu latach w izolacji i bez kontaktu z rówieśnikami, a wybuch pandemii COVID-19 dość szybko zamknął w domach wszystkie dzieci.
I ta ponowna izolacja w pandemii była też trudnym czasem. Nina bardzo lubi być w szkole i mamy nadzieję, że jak najdłużej będzie mogła do niej uczęszczać. W ostatnich 3-4 latach jej stan stale się pogarsza. Coraz częstsze są nie tylko rutynowe wizyty u wielu specjalistów, ale i przedłużające się pobyty w szpitalu. Tylko w ubiegłym roku miała w sumie 10 transfuzji, a w tym już 6. Ninka wymaga już bardzo dużego wsparcia w codziennym funkcjonowaniu. Ma coraz większe problemy z poruszaniem się, czasem też z mową. Korzysta z systemu wspomagającego słyszenie. Korzystamy też z wózka, dzięki któremu już nie jest wykluczona ze spacerów i mogła też uczestniczyć w szkolnej wycieczce. Mimo że choroba Niny postępuje, Nina nadal bardzo chętnie uczęszcza do szkoły, na biofeedback oraz rehabilitację. Staramy się w miarę możliwości żyć normalnie. Nasza codzienność jest całkowicie zależna od tego, jak w danym dniu czuje się Nina. Nie jesteśmy w stanie niczego przewidzieć ani zaplanować z wyprzedzeniem, na przykład wyjazdu na wakacje. Nauczyliśmy się doceniać najdrobniejsze rzeczy i wydarzenia i staramy się nie marnować ani chwili cennego czasu i na tyle, na ile się da, spełniać marzenia i po prostu żyć, cieszyć się swym towarzystwem. Nikt z nas nie wie, co nas czeka i takie podejście, by nie odkładać wszystkiego na bliżej nieokreśloną przyszłość, jest chyba dość dobrym sposobem na życie. Cieszymy się tym, że Ninka jest z nami i każdy jej uśmiech mimo licznych trudności, z jakimi się mierzy, jest dla nas radością i cenną chwilą, cenną lekcją.
Pozdrawiam serdecznie i dziękuję za wszystko.
To historia Niny. Chciałabym również opowiedzieć o tym, w jaki sposób włączyliśmy się w akcję charytatywną, by wesprzeć Ninę i jej rodziców. W trakcie 3 dni targowych na godzinę 13:15 przejechaliśmy 1466 kilometrów. Również uczestniczymy w akcji Się Pomaga. W piątek, 7 marca, zgromadzono tam 2800 zł. Przez 3 kolejne dni targowe dołączyło do tego 4016 zł. Jeszcze oczywiście cały czas akcja trwa. Jeszcze cały czas zapraszamy Państwa do tego, aby w tę akcję się włączać. Ja natomiast zapraszam do wysłuchania, myślę, że bardzo istotnych informacji pochodzących od najbliższych Niny, mamy, cioci.
Szanowna Pani, na co zwrócić uwagę? Jakich symptomów nie powinni pomijać rodzice, którzy bacznie obserwują swoje dziecko? Proszę opowiedzieć o swoich obserwacjach.
Ja myślę, że przede wszystkim bardzo ważne jest, żeby słuchać swojej intuicji. Rodzice zawsze czują, że coś jest nie tak. Warto sprawdzić. Nie mówię o tym, żeby po prostu panicznie szukać choroby, bo nie o to nam chodzi. Wszyscy chcemy mieć zdrowe dzieci i chcemy po prostu normalnie żyć. Ale wydaje mi się, że po prostu powinniśmy po prostu słuchać tego, co podpowiada nam intuicja i mieć śmiałość po prostu prosić lekarzy o jakieś konkretne badania, nie obawiać się proszenia o drugą opinię, bo czasem po prostu lekarze, jest tak wiele rzadkich chorób, że lekarze nawet nie podejrzewają czegoś takiego, więc warto czasem, jeżeli mamy wątpliwości, pójść do innego specjalisty, poprosić o drugą opinię, zrobić jakieś podstawowe badania i po prostu obserwować, nie panikować, obserwować. Jeśli zdarzy nam się, że nasze małe dziecko jest po prostu nadmiernie senna, wiemy, że nie ma objaw jakiejś infekcji, że nic się takiego nie dzieje, to warto to sprawdzić. Warto wtedy podjechać właśnie do szpitala, sprawdzić poziom chociażby glukozy we krwi, bo często na tych pierwszych etapach, gdzie te dzieci są malutkie i nie potrafią nam jeszcze powiedzieć, co się dzieje, właśnie zapadają w śpiączkę taką z powodu hipoglikemii ciężkiej, więc warto ten poziom cukru sprawdzić, tak na wszelki wypadek, żeby się upewnić, że tam się nic nie dzieje, bo często po prostu właśnie to jest ten przeoczony moment, że to dziecko po prostu zapadnie w śpiączkę, zapadnie w jakąś właśnie kwasicę metaboliczną i nie zawsze ten ratunek przybędzie na czas, więc tak podstawowe rzeczy i tak naprawdę obserwacja. Raz na jakiś czas warto zrobić jakieś podstawowe badania krwi, ale też mówię, nie szukajmy obsesyjnie. Jeżeli coś się dzieje, jeżeli coś nie ulega poprawie, jeżeli wiemy, że nie ma infekcji, nic się jakieś dramatycznie w naszym życiu w tym czasie nie działo, co by wpłynęło na zachowanie naszego dziecka, to warto po prostu tak w miarę na spokojnie, ale po prostu zainteresować się tematem i zobaczyć, czy po prostu coś się dzieje. Co nie zawsze oznacza chorobę, bo tych chorób jest dużo, ale to mówię, czasem to jest po prostu błaha sprawa, jakaś zmiana w życiu dziecka, która na nie tak wpłynie, ale warto mieć to na uwadze i jeżeli coś nam podpowiada, że coś jest nie tak, to po prostu to sprawdzić dla własnego spokoju.
Czyli zwyczajnie ta intuicja mamy, taty wydaje się być najważniejsza w takich sytuacjach.
Myślę, że tak, że przede wszystkim. Tak, myślę, że przede wszystkim. I taki troszkę, ale też zdrowy rozsądek, żebyśmy też nie panikowali, bo mówię, my sami na różnych etapach się możemy lepiej, gorzej czuć.
Mhm.
Dzieci też po prostu inaczej przeżywają pewne sprawy, więc to, że nagle dziecko się inaczej zachowuje, to nie znaczy, że cierpi na bardzo rzadką chorobę. Ale po prostu warto obserwować.
Mhm. Mama miała intuicję, natomiast w jaki sposób do tego w początkowym etapie podeszła ciocia? Bo tak jak pani wspominała, pani Monika, te objawy wydawały się być nie jakieś bardzo istotne, nie jakieś bardzo poważne, a jednak rodzice wyczuli, że z dzieckiem dzieje się coś nie tak. W jaki sposób reaguje otoczenie nieco dalsze?
Otoczenie różnie reaguje. Ja poznałam Ninę, Monikę, rodziców 10 lat temu, dokładnie w kwietniu. Szczerze przyznam się, że dużo osobom wydawało się, to, że to rodzice wymyślają chorobę dziecku, bo w tamtym czasie nie było widać choroby po Ninie. Ale na szczęście miała takich rodziców, którzy zrobili, robią i cały czas starają się zrobić dla Niny jak najlepiej, bo są wspaniałymi rodzicami.
Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, drogie Panie, chciałabym też dopytać, Nina, kiedy rozpoczęła swoją walkę z chorobą, była maleństwem, malutkim dzieckiem. Jak zmieniało się jej podejście do życia i do świata, kiedy była już nieco starsza? Jak wygląda dzień codzienny Niny, już kilkulatki? Już nastolatki.
Już teraz nastolatki.
Już teraz nastolatki.
Powiedziałabym, że tak do 7-8 roku życia Nina, myślę, że nawet nie miała w ogóle takiej świadomości, że ona jest chora, albo a już tym bardziej, że jest poważnie chora, bo my się staraliśmy też w miarę możliwości tak trzymać to z daleka od niej, żeby jej tak tyle, ile się da, zapewnić normalne dzieciństwo i tak w sumie poza jakimiś epizodami, jakiejś tam krótkiej hospitalizacji, no wtedy na tym pierwszym etapie częściej zdarzały się takie te spadki poziomu cukru, że zdarzało się, że faktycznie nie mogliśmy rano jej obudzić. Trzeba było wezwać karetkę i po prostu jakoś się trzymała. Natomiast teraz już jest troszkę bardziej świadoma, bo opuszcza częściej, jest w szpitalu, jest słaba, ale myślę, że też nie wiemy, na ile nie zdaje sobie do końca sprawy, a na ile po prostu trzyma po prostu dobrą minę do złej gry, ale jest bardzo dzielna. I tak naprawdę każdy dzień jej funkcjonowanie zależne jest od tego, w jakim stanie wstanie, jak się będzie czuła w danym dniu. Tylko od tego wszystko zależy tak naprawdę. Jednego dnia możemy więcej, drugiego dużo mniej.
Mhm. Proszę powiedzieć, co poradziłaby Pani tym z Państwa rodzicom, którzy no właśnie również walczą z chorobą i próbują swoim dzieciom pomóc? Co w takiej sytuacji jest najistotniejsze?
Ja myślę, że najistotniejsze jest to, żeby cieszyć się każdym dniem i tak naprawdę korzystać. Jeżeli ten dzień jest po prostu lepszy, czuje się dziecko lepiej, no i rodzice też oczywiście, to tak naprawdę korzystajmy, starajmy się spełniać jakieś drobne marzenia, nie odkładać tego na później i na słabszy moment, tak żeby wszyscy mieli, że tak powiem, jak najlepsze te wspomnienia i żeby te emocje też były po prostu takie normalne, żeby trochę tego dzieciństwa było i takiej normalnego życia po prostu w tym wszystkim. No bo nie możemy się dać zwariować, usiąść i płakać, bo to nie o to chodzi w tym wszystkim. Po prostu korzystajmy. Myślę, że to dotyczy wszystkich tak naprawdę.
Nawet rodziców zdrowych dzieci, bo różnie bywa. Może się zdarzyć tak, że następnego dnia to dziecko zachoruje albo nie daj Boże ulegnie wypadkowi i też się zmieni, cały świat wywróci się do góry nogami. Więc tak naprawdę nie odkładać na później i właśnie mówię, na bliżej nieokreśloną przyszłość, po prostu cieszmy się tym, co jest.
Dokładnie. Bardzo dziękuję paniom za przybycie.
Dziękujemy również.
Dziękuję też na zwrócenie uwagi na to, że to ta chwila obecna jest najważniejsza.
Tak.
Żyjmy tu i teraz. I życzę oczywiście, by tych chwil najpiękniejszych z pani córeczką było jak najwięcej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.